Witajcie w powtórce T-100 LT w losowaniu na dziewiątki. Mapa oczywiście Piaszczysta Rzeka i mamy tutaj być może bitwę rekordową pod względem uszkodzeń, czyli po prostu będzie się działo. Jestem ciekawy, jak bohater tego dokona, bo poza tym, że ten pojazd jest świetny do podświetlania, to też całkiem niezłą siłę ognia ma i wiele lajcików byłby w stanie zniszczyć. Ale też czasami co nieco odbije. Pytanie tylko, czy od tego Ebera nie moglibyśmy przez momencik dostać spota, ale udało się. Mamy Baczata, który no jest w stanie nam zagrozić. Poza tym inna tesetka nas wykryła, więc co tutaj robić? Wsparcia jako tako za bardzo nie mamy. Zwłaszcza kiedy te dwa baczaty nam tu wyjadą, jak FV przywalił temu T-100 LT. Świetny strzał w jego wykonaniu, tylko że teraz my musimy palić stąd wrotki, bo te baczaty jadą po nas. No to zobaczcie, troszkę ryzykownie. Przez chwileczkę dla nas było, ale udało się w miarę sobie poradzić. Jest jeszcze kołowiec. Niestety nie przestrzeliliśmy go. Zdążył się schować, a nasz FV no trafił do garażu. Ile można było w tamtym miejscu stać? No też sobie w sumie jest sobie troszeczkę winny, ale przynajmniej nie zginął za zero. Za to teraz Arta się na nas uwzięła, nie? No to jest dużo powiedziane. No tamten FV jakby stanął troszkę bardziej defensywnie tutaj, to miałby szansę sobie jakoś poradzić, ale nie tym razem. Niestety został zgarażowany przez ten pluton baczatów, a teraz to, co my możemy robić, strzelać fosza po garnku. Na blisko mamy batchata, który sprawi naszej drużynie sporo problemów, ale za to przynajmniej <laughs> o, jeszcze jeden jak nas zaskoczył, ale popatrzcie, troszeczkę odbijamy i ten batchat w szoku, jak to light, dwa strzały zablokował, no ale no teraz to bohater troszkę poczuł się zbyt pewno siebie i o mały włos nie wyjechał pod lufę kolejnego bata. No tak bezpośredniego ognia to ten pojazd raczej nie wytrzyma i tu jeszcze w tej bitwie jest jeden zasadniczy problem. Przeciwnik miał ISA 7 jako czołg ciężki na 10. tierze. My takiego nie mieliśmy. Ja uważam, że to jest troszkę, lekko mówiąc, niesprawiedliwe. Oj, fatalne bicie na tego WTK, ale wchodzi, już mamy 2200 uszkodzeń. No i ogromną przewagę liczebną przeciwnika w tym miejscu. Nasi pocisnęli drugą stroną, właściwie dwa baty, ale to się skończyło tak, że jeden trafił właśnie do garażu po strzale FV, który no nie wiem jak, jakoś go tam upolował, te dziesiątka nie zdążyła go ani skończyć, ani dobić, a my mamy szansę się zemścić za naszego sojusznika i to robimy. Poza tym wiemy, jak skończył inny T-100 LT od innego FV, więc chyba opłacało się nie podzielić jego losu. BZ raczej bez szans, ona jeszcze chwilę może tam pożyje, jeśli tylko Foch nie ma amunicji, ale to nie zmienia faktu, że tam sytuacja jest naprawdę bardzo ciężka. Obiekt 704 też ledwie, ledwie się tam trzyma. Foch na 100% bez amunicji, pali wrotki i teraz my gonimy tego EBR-a, bo szczerze, w momencie, kiedy chcemy zrobić wyciąg lightem, lepiej nie mieć innego lighta. Dlaczego on nie strzelał w WTK? Chyba że się schował, ale mniejsza z tym. I siódmy, o, niby jest za palemką, ale czy nie dostaniemy spota? No właśnie, dostajemy, możemy go skończyć. Jest akurat na strzał, więc trzeba było niewiele, ale został zgarażowany. Jest jeszcze WTK, zobaczcie, on może nas widzieć. <laughs> Nie trafił, ale za to EBR tutaj no nie będzie dla nas dobrą wiadomością i jakoś trzeba by się go pozbyć, tylko będzie to niezwykle trudne. My tych punktów HP nie mamy też nie wiadomo ile. No i zmieniamy przede wszystkim pocisk goldowego na zwykły. Tutaj ten pojazd jest o tyle nietypowy. Zobaczcie, gdzie jest EBR, a my go przez te palemki przebrzydłe nie widzimy. I tutaj ten pojazd jest o tyle nietypowy, że na podstawowej amunicji ma APCR-ki, a na zwykłej, <laughs> na goldowej, sorry, APki. Nieczęsto się to tak dzieje, z reguły to wygląda inaczej, ale nasza drużyna przeszła do defensywy i na razie wydaje się, że te pozycje są całkiem konkretne. Nie wiem tylko, czy to K91 jest na awku, na szczęście nie. W sumie jak miałby być na awku, jeśli wcześniej jeździł ten DBR i na pewno by go chociaż raz uszczelił. My mamy tego spota i uwaga na Fosza, uwaga na Lorkę, uwaga na Kołowca i uwaga z tyłu w tym momencie na Batchata, którego trzeba zdjąć, bo on ze swoim magazynkiem jest w stanie nam zrobić naprawdę dużą krzywdę. Ładujemy APCR-ka. No ten pocisk lata jednak dużo szybciej niż APEK, a dystans był całkiem spory. I tu widać, że bohater ogarnia 4000 na liczniku. Nasza drużyna powoli zaczyna się brać za tę lorkę i chyba będą chcieli ją w jakiś sposób rozpracować. Tylko najważniejsze nie wyjeżdżać tu jako pierwszemu. Niech ta lorka wystrzeli, wtedy my możemy pod nią już w miarę odważnie wyjechać. Dwie arty bez spota, a tak poza tym rywal ma same te deki i no to będzie troszkę nieuczciwa gra z naszej strony, bo jeśli oni nie mają lighta, a mają tyle tedeków, to potencjał tamtej drużyny jest naprawdę zdecydowanie uszczuplony.
Arta jedna strzeliła, można by się spróbować po nią przejechać. Druga jest centralnie przed nami, czyli oj, tym razem naprawdę bohater ma odrobinę farta, może po nią podjechać, może ją zajechać od tyłu, byle nie wyjeżdżać od frontu, bo możemy się jeszcze nadziać na jej pocisk, a to nam może grozić. No, jeszcze sojusznik strzelił swojego. Na pewno nie pomógł i jestem ciekawy, kiedy WG wyłączy własne ogłuszanie, bo to przydałoby się, żeby zrobili jak najszybciej, ale coś mi mówi, że zbytnio im się z tym nie śpieszy. Jak zaczynałem swoją grę, to jeszcze można było strzelać w sojuszników. Ja pamiętam, ile razy było tak, grasz kawulcem, grasz, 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 celujesz, strzelasz i ktoś w tym momencie przed ciebie wyjechał. No szkurka wodna, jakie to było naprawdę denerwujące. Ale teraz z tego co widzę, to no te TDki całkiem nieźle sobie poradzili, bo T95 ściągnął naszej Minotauro, w kapie został samotny E75. I to są te deki raczej z tych twardszych, no Fosza można przebić od frontu raczej bez większego problemu. Pojawia się jeszcze Jagdtiger, którego można ładnie przebić, bo będzie bokiem i chyba nawet jeśli się uda, spota nie dostaniemy. Pytanie tylko, czy ten Fosz nas nie wykrył. Obstawiam, że to mógł być on, ale też nie mam pewności. Przynajmniej wiemy, że E75 będzie miało samotny pojedynek z T95, bo jednak tamten jeździ dosyć długo i tu Jagdtiger totalnie odsłonięty daje się robić po dolnej płycie. Tylko, no właśnie, ja bym ten dystans spróbował nieco zwiększyć ze względu na tego Fosza. On ma tych HP dosyć mało, jest na strzał, ale co nie zmienia faktu, że jeśli my go nie przebijemy, on nas postawi na gęsi i nam poprawi, to wtedy jest dosłownie kaplica. I co teraz tutaj robić? E75 chce atakować T95 i miałby szansę z nim wygrać, gdyby go objechał i przytulił mu się do tyłeczka. W innym wypadku byłoby to dosyć problematyczne, ale to T95 jest do nas w tym momencie bokiem. No niestety E75 przekonał się o mocy działa tego amerykańskiego niszczyciela i zebrał całkiem sporo. Co nie zmienia faktu, że zarówno Fosz, jak i Jagdtiger są na tyle daleko, że możemy śmiało we dwóch zabrać się za to T95, ba, my możemy to zrobić nawet w pojedynkę, o ile tym TD-kiem nie przyklei się do jakiejś skałki, no bo wtedy mógłby nas bardzo solidnie poczęstować. A tak mamy E75, które za wszelką cenę unika spotkania ze swoim amerykańskim kolegą. Ciekawy jestem dlaczego, ale ten amerykański kolega ma teraz radziecki wrzód na dupie, dosłownie. No, jest bez szans, jeszcze za chwilkę się okaże, że go... Jeszcze się za chwilę się okaże, że <laughs> zniszczy nam sojusznika, ale nie tym razem. Widzimy też, że Foch przy okazji tutaj podjeżdża na blisko i trzeba uważać. Jest co prawda na hita, ale trzeba by jakoś go tutaj złapać w pułapkę. Tam E75 skutecznie będzie odwracał jego uwagę, a my możemy skutecznie wychylić i go ubić. No, objechany Tedek w dodatku tak mięciutki z boku nie miał szans z naszym pociskiem i zostaje się ostatni Jagdtiger. On prawdopodobnie w dalszym ciągu może być gdzieś w okolicach bazy, ewentualnie tu na górkach go spotkamy. Tylko że pytanie, jak doświadczony jest ten gracz, bo mi się wydaje, że raczej niezbyt, ale pewności nie mam. Tutaj XVM-a nie używam, strzelamy z daleka, celność 0,42 dla naszego bohatera. No, snajpienie to nie jest najlepsza rzecz, jaką może robić, ale ten Jagdtiger ma na tyle mało HP i no, ten pancerz nie powala. On nas nawet nie widzi. 380 metrów on nas nie widział. Teraz ustawia się, próbuje się jakoś w miarę tutaj kątować na nas, ale nie jest w stanie tego zrobić. Zobaczył nas w końcu z 360 metrów tak około, ale to nie zmienia faktu, że E75 jedzie mu na plecy i za chwilkę będzie pojedynek tych dwóch niemieckich, no można powiedzieć troszkę takich mamutków. Tylko że teraz tak, czy on wie, co się święci? O, chyba wie, no. Tym bardziej, że totalnie olał to, co się dzieje na plecach i teraz sprawia wrażenie, jakby się poddał, bo był w sytuacji bez wyjścia. Bitewka wygrana, ogromne 9,5 tysiąca uszkodzeń czołgiem lekkim. Robi wrażenie i mam nadzieję, że taka powtórka wam się podobała. Zobaczcie, swoją drogą zostały nam się tylko dwa pociski. Mało brakło, a można by było próbować robić medal Fadina. Także myślę, że Mistrzostwo Świata. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.